Cześć, witam serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Moto Doradca. W serii Moto Info przygotowałem dzisiaj dla Was 5 tematów ze świata motoryzacji, między innymi pogadamy sobie o spektakularnej wpadce Chery. Później przejdziemy sobie do tego, że może już być to w niedługim czasie koniec donosicielstwa na kierowców, a zacznijmy sobie od aktualizacji związanej z tym, że w sumie to odmówiono mi wypłaty dotacji na auto elektryczne. Podobno każdy może ją dostać i to w dosyć kuriozalny sposób. Przypomnę dla tych, którzy jakby nie oglądali tego materiału, bądź było to już chwilę temu i może zapomnieli, o co chodzi. Wniosek składałem w marcu tego roku. Miałem dowód miękki w tym czasie, co za tym idzie. No i chciałem już złożyć ten wniosek, żeby zabukować sobie numer, więc wiedziałem, że później trzeba będzie ten wniosek uzupełnić. Mniej więcej w połowie października przyszła informacja o tym, że proszę uzupełnić wniosek o dowód twardy i pełną polisę, a nie tylko OC. I tam jeszcze jakaś jedna rzecz była, poprawiłem to raz, dwa, trzy. I w programie zamiast sprawdź i wyślij, to kliknąłem obok sprawdź i zapisz. I minęło 14 dni, dostałem informację, że panie Florkowski, wniosek odrzucony, bo pan w 14 dniach tego nie uzupełnił, ale może pan się odwołać. Żaden problem, tutaj w terminie 5 dni ma pan mail do odwołania, NE, czyli nasze auto, kropka odwołania, nfoś.gov.pl, czyli dedykowany mail. Napisałem odwołanie, powołując się na numer mojego wniosku, na numer tiketu serwisowego, no wszystko było podane od A do Z, włącznie w stopce z moimi danymi, danymi personalnymi, firmowymi. Po czym dostałem informację, że ta moja odpowiedź została źle sformułowana, że nie jest zgodnie z regulaminem, a odwołać się można tylko raz, więc panie Florkowski, odrzucamy pana wniosek. I ciekawie napisał Jędrzej z francuskie.pl, pozwolicie, że zacytuję, bo tutaj byliśmy też w kontakcie w tym temacie. Artykuł 63, paragraf 2 KPA. Pismo wniesione drogą elektroniczną musi zawierać dane umożliwiające identyfikację. Podałeś je. Artykuł 64 KPA. Jeśli odwołanie ma braki formalne, organ ma obowiązek wezwać do ich uzupełnienia, a nie je odrzucać. Nie ma w KPA czegoś takiego jak odwołać się można tylko raz. To zapis regulaminu, nieustawowy i może być nieważny, jeśli narusza prawa strony. Wątpliwości techniczne interpretuje się na korzyść strony. Nie ukrywam, zgłosiło się też do mnie kilku prawników, którzy powiedzieli, że tak można temat rozwiązać, idąc drogą sądową, jeżeli chodzi o wojewódzki sąd administracyjny. Nie wiem, zobaczymy. Piłka w grze, bo nie ukrywajmy, ja to ja, ale uważam, że ten mail nie jest podany bez powodu i podejrzewam, że spora część osób może mieć podobne problemy, więc niech się już te dotacje skończą, dzięki temu życie będzie prostsze, łatwiejsze i motoryzacja będzie w tym wszystkim równa. Dobra, przejdźmy jeszcze do partnera tego odcinka, strony CarVertical, czyli strony, gdzie możemy sprawdzić sobie historię samochodu przed zakupem, żeby nie kupić powypadkowego auta składanego z trzech, który wcześniej był przystankiem autobusowym. Przechodząc sobie w link, który macie w opisie tego filmu, z kodem MOTODORADCA otrzymacie 30% rabatu na zakup takiego raportu i warto w pierwszej kolejności sprawdzać auto przed zakupem, zanim nawet gdziekolwiek pojedziecie. Pierwsza weryfikacja. Przede wszystkim weryfikacja sprzedającego, Bardzo często nic nie wyjdzie, ale jak czasem coś wyjdzie, no to chociaż żebyśmy wiedzieli, czy faktycznie okaże się, że jest to zgodne z tym, co mówi sprzedający. Jeszcze raz przypominam, przechodząc w link, który macie w opisie z kodem MOTODORADCA, otrzymacie 30% rabatu na zakup takiego raportu. Czy to koniec donoszenia? No może tak. Zobaczymy, co na to wszystko Ministerstwo Sprawiedliwości, bo przypomnę, już kilka lat temu zmieniły się zapisy ustawy mówiące o tym, że jeżeli przyjdzie do nas zdjęcie z fotoradaru, no to w sumie to my musimy wskazać tego, kto nim jechał, bądź komu powierzyliśmy ten samochód, że to nie jest jak to jeszcze było przed kilku laty, że ktoś tam na jakiś patent ukraiński robił. Teraz urzędy są bardzo na to wrażliwe, czy z drugiej strony próbował to przemilczeć i najchętniej to by wziął mandat bez wskazywania sprawcy i bez punktów w tym wszystkim. Zmieniło się to. Lekką ręką teoretycznie można dostać nawet 8 tysięcy złotych mandatu za niewskazanie, bądź można też trafić na sprawę sądową, a tam nawet górna granica to może być 30 tysięcy złotych. Chociaż patrząc na efektywność w ściąganiu mandatów, jeżeli chodzi o statystyki te z fotoradarów, to chyba dalej nie jest idealnie. Ale do tego wszystkiego dołączył się w tym momencie Rzecznik Praw Obywatelskich pan Marcin Wiącek, który zauważa jeszcze jedno, że obywatel ma konstytucyjne prawo do milczenia. Nikt nie może dać na niego obligatoryjnego obowiązku wskazania sprawcy. I tutaj Marcin Wiącek zwrócił się do Ministerstwa Sprawiedliwości o rozważenie zainicjowania praw legislacyjnych i zmiany zapisów artykułu 93 paragraf 3 Kodeksu Wykroczeń. Co ciekawe, stanowisko RPO spotkało się z aprobatą innych podmiotów, jak chociażby Prokuratury Krajowej, ale co ciekawe, jeżeli chodzi o sekretarza stanu w Ministerstwie Sprawiedliwości, informuje, że z zarzutami RPO nie zgadza się Departament Nadzoru Ministerstwa Sprawiedliwości, jednak jest plan, by wypracować postulat, który będzie dla obu stron tutaj satysfakcjonujący i będzie przedstawiony Komisji Kodyfikacyjnej Prawa Karnego, czyli można interpretować to w ten sposób, że okej, starają się zrozumieć, że może być w jakikolwiek sposób to niezgodne, teraz będzie definiowane każde słowo po słowie, trzeba by na pewno wszystko się dokładnie zgadza i ma być jakiś kompromis, czyli na zasadzie teoretycznie trzeba wskazać, ale może nie trzeba będzie wskazać. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, będę Was informował na bieżąco. Od razu powiem na wstępie, nie lubię takich akcji. Ja wiem, że marketingowo bardzo często klika się to super, ale tu na przykładzie Chery to mam wrażenie, że chyba nawet nie spodziewali się, że to pójdzie takim wiralem. O co chodzi? Nie tak dawno temu Range Rover ze swoim modelem w wersji plug-in pokonywał schody chińskie Tiananmen. No oczywiście spektakularny wjazd pokazujący siłę, możliwości samochodu, ale i też połączenie z pewnego rodzaju historią, no i wzniosem 999 schodów na wysokość 300 metrów, więc zapewne jest to imponujące. No i teraz Chery mówi, no my też chcemy. No i tu wam powiem, jaki model chodzi, a dokładnie chodzi o model Fengyun X3L. Auto tak samo miało wjechać na te schody, no i spokojnie wjeżdżało sobie, wjeżdżało, wjeżdżało, aż w pewnym momencie coś się zepsuło i auto zaczęło się staczać, jeszcze uderzyło o barierkę, niszcząc tę barierkę tychże słynnych schodów, co następne przez ponad 2 godziny auto było ściągane w dół. No i tutaj od razu pojawiły się swojego rodzaju spekulacje, że nie, to auto się nie nadaje, bo nie jest w stanie wjechać na schody. Później okazało się, że te różnego rodzaju liny zabezpieczające, które były, co nawet jest lekko na wideo widoczne, że ta jedna z tych lin gdzieś tam się zaplątała w koło i sprawiła, że to auto nie było w stanie wjechać dalej, bo koło się w tym wszystkim zblokowało. Nie zmienia to faktu, że wychodzę z zupełnie innego założenia. To jest pewna historia. A my tutaj próbujemy robić swojego rodzaju marketing wokół tego wszystkiego. Pięknie, jeżeli to się uda, gorzej, jeżeli się nie uda i też tutaj patrząc na głosy okazywało się, że wielu turystom się to bardzo mocno też nie podobało z tego względu, że te schody nie służą do wjeżdżania, a do wchodzenia przez turystów i później przez pewien czas były zamknięte, bo trzeba było drogą alternatywną, chodziło o to, żeby później móc to wszystko naprawić. Pytanie, czy ten wjazd będzie powtórzony, bo Chery będzie chciało za wszelką cenę pokazać, że da się? Nie wiem, zobaczymy. Oby nie. Jak byłem małym dzieckiem, to zawsze podchodziło się z kolegami do samochodów na parkingu, no i patrzyło się, ile ma na liczniku, jaka prędkość maksymalna. Ale tak patrząc względem prędkości maksymalnej, no to wiadomo, im bardziej sportowe auto, tym ta prędkość maksymalna jest większa, ale też pojawią się ograniczenia. Najczęściej przy szybkich autach można spotkać ograniczenie 250 km na godzinę, chociaż przy tych bardziej sportowych producenci oferują z dodatkową dopłatą zdjęcie tego ogranicznika, ale też mamy część samochodów, gdzie mamy ograniczenie prędkości, na przykład do 180 km na godzinę, co można chociażby spotkać w autach japońskich jak Toyocie, czy w ostatnim czasie w modelach Renault, czy chociażby w Volvo. Ale odwróćmy teraz to, spójrzmy na to w lustrzanym odbiciu. Jeżeli chodzi o samochody elektryczne, no to mówmy się szczerze, czy nawet w sumie spalinowe, 3,5 sekundy, 4 do setki, no nie robią na nas jakiegoś większego wrażenia. Ultra szybkie samochody elektryczne, sportowe potrafią rozpędzać się do pierwszej setki poniżej 2 sekund. No i Chiny chcą wprowadzić swojego rodzaju ograniczenie, tylko że w drugą stronę, że auto nawet jeżeli by miało 1,8 do setki, to będzie musiało mieć minimum 5 sekund do setki, ale będzie można to jednym przyciskiem zdezaktywować, czyli na zasadzie tak jakbyśmy mieli tempomat aktywny uzależniony od znaków i można sobie to włączyć, wyłączyć, te wszystkie isy i inne wynalazki, które w obecnych autach można spotkać. To tak samo, jeżeli ktoś chciałby bardziej dynamicznie ruszyć ze świateł, to będzie musiał, nie wiem, ten tak zwany tryb eko sobie wyłączyć, po to, żeby było bezpieczniej na drodze. Zobaczymy, kiedy to do nas zawita. Ostatnio jechałem autostradą A4 z Katowic do Krakowa. Przyznam szczerze, tym odcinkiem rocznie pewnie mniej więcej ze 20-30 razy przejeżdżam. Nie zmienia to faktu, że ostatnio jadąc, mniej więcej jakieś 2 tygodnie, jak to nagrywam wstecz, nie widziałem nigdy takiej ilości robót na tym jakże krótkim odcinku autostradowym i tym w sumie jednym z droższych w Europie. Owszem, tam nie kojarzę dnia, żeby kiedykolwiek nie odbywał się jakiś remont, ale teraz wzmożenie tych prac serwisowych było naprawdę bardzo dużo. Dziennie tam przejeżdża około 47 tysięcy samochodów i tych remontów jest dużo, co za tym idzie ograniczenie prędkości też w tym wszystkim jest spore i uśrednienie prędkości na tym odcinku jest specyficzne, ale poznaliśmy już teoretyczną datę, kiedy ta autostrada będzie darmowa, to znaczy będzie mogła być darmowa, kiedy przejmie ją z powrotem Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad i będzie to data 16 marca 2027 roku, więc już nie tak długo, ale cały czas tak z lekkim dystansem to mówię i uspokojeniem, cały czas obecny zarządca drogi chce, by dalej móc ją pozostawić w swoim administrowaniu. Pod tym kątem też nawet rozważa możliwość wybudowania dodatkowego trzeciego pasa i powiem wprost, świetne rozwiązanie. Wybudujcie ten trzeci pas i tylko na tym trzecim pasie róbcie remonty, a te dwa pozostawcie w spokoju. To też pewnie lepszym rozwiązaniem byłoby to, żeby ta droga została drogą darmową. Podzielcie się w komentarzach, co wy na ten temat myślicie. Na dzisiaj to tyle. Pozdrawiam serdecznie. Trzymajcie się. Hej!